Witajcie. Dziś kupuję nową planetę. To oznacza, że będziemy mieli nowy stage i po Wenusie nie wiem co, Merkury, przepraszam. Proszę subskrybować ten mój kanał. Wbijamy dziś może 10 subskrypcji, proszę was, widzowie. Jestem Polakiem. Jak pomożecie, to będzie więcej takich filmów. Proszę, zróbcie to dla mnie. Chociaż wbijmy 15 łapek, to będę szczęśliwy. Proszę was, zróbcie to dla mnie. Kupujemy nową planetę. Poczekajcie. Teraz kupujemy nową planetę. Zobaczcie, jaka wielka planeta, jak jestem mały. Teraz kupujemy nową rzecz. 300 WGN Mercury. Co jest potem? Mars. Widzowie, czy chcecie zdobyć, żeby ja zdobył Marsa? Powiedzcie mi to. Na razie, pa.